Wolne Głosy, wydanie specjalne naszego programu i pierwszy z gości, eurodeputowany Solidarnej Polski, pan Patryk Jaki. Witam serdecznie, panie ministrze.
Dzień dobry.
Mamy wojnę na Ukrainie i ona mocno rzuca swój cień na wszystko, co się dzieje, nie tylko na naszym kontynencie. Europa Zachodnia stara się wspierać Ukrainę w jej walce obronnej. Oczywiście to wsparcie różnie wygląda w, w poszczególnych państwach. Nie wszyscy są jednakowo chętni do, do wspierania Ukraińców. Szósty pakiet sankcji, który miał być kolejnym krokiem, by Rosjanom utrudnić życie, rosyjskiej gospodarce przede wszystkim, jest zablokowany. Nie, nie, nie widać za bardzo horyzontu czasowego, kiedy miałby wejść w życie i że zacząć odnosić jakieś skutki wobec Rosji. Jak by pan tą sytuację skomentował?
No przede wszystkim przypomnijmy, czym jest ten pakiet sankcji.
Halo, panie pośle, mamy jakieś problemy z dźwiękiem?
A teraz, teraz może, teraz może tak, bo
Halo? Tak, teraz słyszymy. Pro, prosimy.
przede wszystkim przypomnijmy, że ten szósty pakiet sankcji zawierał odcięcie na przykład Rosji, tam kolejnych banków rosyjskich od systemu SWIFT, czyli to jest dokładnie ta sama propozycja, która miała być zawarta w pierwszym pakiecie sankcji. No i to taka zabawa w kotka i myszkę, dlatego że jak tak dalej pójdzie i z takim tempem Europa będzie wprowadzać sankcje, to za kilka miesięcy będziemy na etapie sześćdziesiątego, nie szóstego, ale sześćdziesiątego siódmego pakietu sankcji, w którym również będzie zawarty znów system SWIFT i odcięcie Rosji od surowców. Ale my przede wszystkim musimy zrozumieć, że tutaj nie chodzi o, znaczy o co chodzi największym graczom europejskim. Problem polega na tym, że Niemcy i Francja uwa- uważają, że moim zdaniem, że upadek Rosji, czy znaczy upadek Rosji, znaczy porażka Rosji, mocna porażka Rosji, przede wszystkim relatywnie osłabi ich. Dlatego, że oni strategicznie od lat stawiali na współpracę z Rosją, ponieważ uważali, że z Rosją należy się podzielić wpływami w Europie, wypchać z Europy Anglosasów, którzy im tutaj przeszkadzali, no i nie pozwolić do odbudowania się czegoś, co byłoby, odwoływało się do kształtu pierwszej Rzeczypospolitej. Czy nazwiemy to Intermarium, czy nazwiemy to Międzymorze, czy jakiś sojusz polsko-ukraiński. No w związku z tym oni teraz, ponieważ są pod presją demokratycznej opinii publicznej, to tam udają, że są oburzeni, że coś tam wysyłają, ale dzisiaj na przykład są informacje, że Niemcy tę, tą broń, którą już tak dawno obiecywali, że tym razem już na pewno wyślą, to dalej jej nie wysłali. I, i to taka zabawa ciągle w kotka i myszkę. Aczkolwiek trzeba powiedzieć, że ten pakiet sankcji blokują również takie państwa jak, jak Węgry.
Mhm.
Ale to nie one są tutaj kluczowe do, do tej rozgrywki, do zrozumienia tego, co, ta, co naprawdę się tutaj dzieje.
Mhm. To jest taka dość, dość gorzka ocena sytuacji europejskiej przez pana posła tutaj dokonana, ale ona współgra z tymi sygnałami, jakie co jakiś czas otrzymujemy chociażby z samej Ukrainy, gdzie prezydent Wołodymyr Zełenski podzielił się treścią rozmowy, jaką odbył z prezydentem Francji, gdzie Emmanuel Macron miał naciskać, tak, wywierać naciski na prezydenta Ukrainy, by jak najszybciej zakończyć wojnę. Co to znaczy jak najszybciej w tej sytuacji? No z, ze stratami terytorialnymi dla Ukrainy i jako strona przegrana, by nie upokarzać Władimira Putina. Więc jak to jest z tą solidarnością wewnątrzeuropejską?
Dlatego, tak jak mówię, kluczowe jest to, żeby zrozumieć, jakie państwa mają strategiczne interesy. Oczywiście Macron to robi celowo, dlatego że on również uważa, że największym problemem są wpływy w Europie amerykańskie, czy też aspiracje takich państw jak, jak, jak Polska. I należy przywrócić Rosję do systemu ekonomicznego, dlatego że pamiętajcie Państwo, że takie państwa jak Niemcy czy Francja od lat w ich doktrynie strategicznej, gospodarczej istniała, istniało coś takiego jak Europa od Władywostoku do Lizbony. I, i musimy pamiętać o tym, że na przykład Niemcy, tutaj mówię o Francji, prawda, ale Niemcy na przykład zainwestowały od lat, od dekad, inwestują w najważniejszym strategicznym projektem całego państwa, jest tak zwane Energiewende. Czyli to jest e, taktyka, która ma na celu e, w skrócie e, ściąganie taniego gazu i w ogóle surowców z Rosji po to, żeby być głównym marżowym i wciskanie tego, tych surowców innym państwom europejskim, e, zmuszanie ich do tego poprzez prawo europejskie, jeżeli będą się, jeżeli będą się stawiali. E, I to jest takie ma być perpetuum mobile, dlatego że Oni mają, wymuszają kupowanie od nich gazu, oczywiście pod pretekstami polityki ekologicznej. Dodatkowo, ponieważ każą schodzić z innych stabilnych źródeł energii i walczą z atomem i z węglem, którego, jak wiecie Państwo, akurat Polska w Europie ma najwięcej, wciskają różne alternatywne technologie, O Z E i tak dalej, których akurat oni są największym sprzedawcą. Dlatego z jednej strony stabilne źródła energii, które biorą od Rosji po kosztach, z drugiej strony wciskanie swoich źródeł energii, które są, pochodzą, które są odnawialne. No i jeszcze jakby strategiczne stawianie na wodór, który, który oczywiście sama, który oczywiście jest mało emisyjny, ale sama jego produkcja jest wysokoemisyjna i do tego potrzebna jest Rosja, żeby gdzieś na Syberii nie objęta tymi wszystkimi zielonymi pakietami mogła to produkować i przesyłać również rurą do Niemiec, a Niemcy będą głównym marżowym. I jeżeli jakieś państwo, to, to jest najważniejszy projekt państwowy od wielu dekad, to to wiadomo, że bez, bez Rosji te po prostu inwestycje mogą przestać, bo po prostu państwo będzie traciło, będzie spadała jego siła i dlatego Niemcy nawet jakby chciały to w tej chwili, jeżeli nie chcą znacząco stracić swojej pozycji, to nie mogą zrezygnować z tej polityki współpracy z Rosją kosztem Polski i innych państw i tylko udają, że jest inaczej. Najważniejsze dzisiaj jest to, żeby w Polsce ludzie to zrozumieli, bo pamiętajcie też Państwo, że my mamy polityków, mamy, ogrom, mamy duże partie polityczne, które strategicznie postawiły na współpracę z Niemcami. Po prostu nie mogą tego przyznać. Nawet jeżeli same widzą już albo wcześniej rozumiały i cynicznie to wykorzystywały, że, że Niemcy, że strategicznym celem Niemiec jest współpraca z Rosją, słaba Polska, wypchanie Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych. Dlatego my patrząc, co oni, czego oni się boją, my powinniśmy robić dokładnie to, czego oni się boją. To znaczy oni nie chcą, żeby tutaj w Europie Środkowej powstała jakaś siła, która by była w stanie równoważyć ten sojusz niemiecko-rosyjski. Taki na przykład jak szkielety pierwszej, coś, coś co, coś, co odwzorowałoby szkielety pierwszej Rzeczypospolitej, w oparciu oczywiście o sojusz brytyjski i amerykański, z którymi to państwami w ogóle historycznie mamy bardzo wiele wspólnego, chociażby sięgając do idei wolności, republikanizmu, no ale też tego, że my jesteśmy gotowi, żeby się bić, to znaczy w, w sensie, to jest jakby kwestia już takich kodów kulturowych, że owszem, możemy unikać wojny, no ale jak już się bijemy, to dotyczy na przykład Stanów Zjednoczonych, no ale jak już się bijemy, to chcemy wygrać. Natomiast jak w jakiś, jak, jak, jak jakaś wojna dotyczy tam pośrednio, może dotyczyć Niemiec czy Francji, no to oni chcą wojnę zakończyć, a nie ją wygrać. A to są dwie różne rzeczy.
Wie pan, panie pośle, tu wejdę w słowo, ale były takie czasy, kiedy Niemcy jak prowadzili wojnę, to też chcieli ją wygrać i ja to bym sobie nie życzył, żeby, żeby te czasy wróciły, bo to nie były dla Polski korzystne czasy.
To, to akurat my ciągle jesteśmy, my akurat ciągle jesteśmy w takich kleszczach pomiędzy Niemcami a Rosją. Ich doktryna rzeczywiście zaczęła się tak zmieniać po czterdziestym piątym roku. Ja do tego nawiązuję, że taka pacyfistyczna, gdzie tam, prawda, już jak Amerykanie coś tam próbowali instalować, żeby walczyć ze Związkiem Sowieckim, jakieś, jakieś um, elementy militarne, no to tam ogromne protesty były, gdzie tam co oni tam, jakie tam hasło było, że better, better red than dead, to, to były takie historie.
Mhm.
No i pamiętajmy, że dzisiaj widząc na przykład sondaże dotyczące zaangażowania niemieckiego w Ukrainę w samych Niemczech, widać, że tam się generalnie niewiele zmieniło, tak? Jak widziałem, przypomnieć trzeba ten kompromitujący list elit niemieckich, żeby generalnie Ukraina się poddała, wpisuje się to wszystko w Macrona, który mówi, żeby Ukraina też coś oddała. Pamiętajmy to, pamiętamy te oszustwa, jak formaty normandzkie, porozumienia mińskie, które miały tylko Francja i Niemcy udawały, że reprezentują Ukrainę w rozmowach z Rosją, a tak naprawdę po cichu robiły wszystko, żeby ten swój strategiczny układ zachować. Mówię o tym tylko dlatego, żebyśmy po prostu rozumieli, gdzie są nasze cele, gdzie są cele naszych przeciwników i żebyśmy potrafili skutecznie tutaj przeciwdziałać, no bo niestety również w naszym obozie znajdują się ludzie, którzy dalej się łudzą, że z Niemcami można zbudować strategiczny sojusz, który nas do czegoś doprowadzi, a moim zdaniem to jest po prostu piramidalna naiwność.
Co więcej, chyba cała Unia Europejska przechodzi w tej chwili głęboki bardzo kryzys. Ja przez wiele lat słyszałem także od polityków takie zapewnienia, jesteśmy bezpieczni, bo jesteśmy członkami Unii Europejskiej. No ale Finlandia i Szwecja są członkami Unii Europejskiej i nie mówią sobie teraz, ojej, jak to dobrze, że jesteśmy członkami Unii Europejskiej, jesteśmy bezpieczni, tylko, wybaczą państwo kolokwializm, na łeb, na szyję usiłują wstąpić do NATO, tak? Bo NATO zapewnia realne bezpieczeństwo. Podobnie Norwegia, która nie jest członkiem Unii Europejskiej, a jest w NATO. Nie mówi teraz, ojej, wstąpmy do Unii Europejskiej, będziemy trochę bezpieczniejsi. Więc ja odnoszę wrażenie, że cała ta narracja o bezpieczeństwie, jakie płynie z Unii Europejskiej, no w tej chwili na naszych oczach się wali. Nie wiem, czy pan poseł się zgadza z, z moją refleksją.
Znaczy to jest tak, że jest taki w Polsce rzeczywiście sprytny zabieg retoryczny, który mówi o tym, że no, Unia Europejska zapewnia nam bezpieczeństwo.
Mhm.
I to jest taki zabieg retoryczny, który polega na tym, że liczy się, że duża część ludzi nie będzie odróżniała Unii Europejskiej od NATO. A to są dwie różne rzeczy. Po drugie, pamiętajcie Państwo, że elity ukraińskie przez lata stawiały właśnie na bezpieczeństwo, na swoje bezpieczeństwo, myśląc, budując relacje z Niemcami. No i dzisiaj każdy z Państwa może zobaczyć, jak na tym wyszły, jak Zabłocki na mydle. Tam obiecali im trzysta sztuk broni, do dzisiaj nie są w stanie dostarczyć. Dostarczyli tam jakąś, jakiś, jakąś część tylko tego, co obiecali.
Nie wszystko działa i twierdzą, że więcej nie są w stanie. I proszę sobie wyobrazić, że w Polsce są politycy, którzy całe polskie bezpieczeństwo chcieli oprzeć na Niemcach. I skończyłoby się dokładnie tak samo jak w przypadku Ukrainy. Pamiętajmy, no Unia Europejska to są w tej chwili Niemcy. I, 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 i poza tym Unia Europejska nie ma żadnych narzędzi do tego, żeby jakąkolwiek politykę, jaką, jakąkolwiek projekcję siły zaprezentować militarnej, która tutaj, Państwo widzicie, no ma kluczowe znaczenie na... Dlatego no to, co, to, co znaczy są, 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 to jest oczywiste, że, że najbardziej Ukrainie pomaga oś Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Polska. To ta oś najbardziej pomaga, pomaga, pomaga Ukrainie. Bez tej osi myślę, że Ukraina mogłaby mieć dużo większe problemy i myślę, że miałaby mniejsze szanse na te duże sukcesy, których jesteśmy świadkami.
Ostatnia kwestia to już nasza krajowa, wewnętrzna. To, czego się wielu komentatorów spodziewało, Senat stanął murem za swoim marszałkiem, większością, którą ma opozycja w Senacie. No nie udało się pozbawić go immunitetu, stanąć przed sądem, oczyścić się z zarzutów, bo jak twierdzi pan profesor Grodzki, jest tutaj całkowicie niewinny, to jest polityczne tylko szczucie na niego. Jak pan, pan, pan skomentował, panie pośle, tą sytuację?
Ja nie znam oczywiście szczegółów tej sprawy, no ale medialnie słyszałem, że tam, nie wiem, ze sto osób już zeznawało w tej sprawie i ogromna większość na niekorzyść pana profesora Grodzkiego. No to ja wyobrażam sobie, że gdyby ktoś próbował postawić taki zarzut politykowi prawicy i tyle osób by zeznawało na jego, na jego niekorzyść, to ja już widzę, co by T V N robił, to by były czarne paski i programy od rana do wieczora i pierwsi by byli politycy Platformy, którzy by mówili o jakichś układach i tak dalej. No dlatego
Polityk Platformy, przepraszam, że wchodzę w słowo, godzinę temu w moim programie pan poseł Łącki powiedział, że zarzuty są w większości spreparowane.
jeżeli to poseł Joński stwierdził, stwierdził, korzystając ze swojego znanego wszystkim intelektu, to mam prawo wierzyć, że to jest dowód na to, że jest dokładnie odwrotnie.
Mhm. No, ale nie doczekamy się wyjaśnienia tej sprawy, przynajmniej w tej kadencji. Wszystko na to wskazuje. Trzeba będzie poczekać, co będzie dalej. Zobaczymy, panie pośle. Ja bardzo dziękuję za wypowiedzi dla naszej stacji. Patryk Jaki, eurodeputowany Solidarnej Polski, był moim i państwa gościem. Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo i dziękuję za zaproszenie.
A wkrótce w naszym studiu kolejny gość, doktor Adam Buława, historyk.